No, w tygodniu w Black Parku też jest fajnie. Samemu. A może nie samemu? No, synuś przyjechał autem, a ja na rowerze. Tutaj sobie pochodzimy trochę, pobawimy. A później tata walnie jeszcze jakąś kilometrówkę. Taka mała rozgrzewka dzisiaj przed sobotnim wypadem do Swinley Forest. Z grupą oczywiście PRO Amatorzy. Pewnie relacja też będzie. Nie no, ta miejscówka zawsze mi się podobała. Kurde, zawsze lubiłem tu przyjeżdżać. A teraz jeszcze bardziej mi się podoba, jak się tu przyjeżdża na rowerze. Niedaleko, praktycznie pod nosem, jest fajnie.